Cześć, czołem moi drodzy. No co, zaczynamy. Dawno mnie nie było. Z grubej rury od razu polecę, bo co mogę powiedzieć? Tracker nie zawsze ma czas. To nie jest wymówka. Mi się czasami nie chce. Też nie jest wymówka. I tak mógłbym się wymawiać, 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 ale to nic nie zmieni. Dlatego moi kochani widzowie, słuchajcie, sprawa jest taka, że kanał się fajnie rozwija. Bardzo mi się to podoba, dziękuję Wam serdecznie za to. Ale miałem pewne przeciwności losu. I teraz tak, te przeciwności losu, które ja tam miałem. Sytuacja wyglądała w ten sposób. Mówiłem Wam kiedyś, że jadę do, jeśli dobrze pamiętam, do Szkocji, ale zmienili mi, że jadę do Walii. To był film, w którym chciałem Wam pokazać, jak się bierze dwie przerwy, z czego jedną można dzielić. Już nie pamiętam, jak tam było, ale sytuacja wygląda w ten sposób, że zablokowali mnie na jakiś czas. Dlaczego? Dlatego, że jakby to najłatwiej powiedzieć. Sytuacja, w której teraz się znajdujemy w Anglii, jest taka. Nie wiadomo co, gdzie i jak. Serio. Brexit, wszystkie inne tałatajstwa, strasznie wszystko miesza. Ale wróćmy do tematu DVSA. Zrobiło nam nalot wtedy, kiedy ja tam się przygotowałem i wszystko. Oczywiście bardzo zgrabnie to zrobili, bo ja nagrałem film i opisałem po prostu jak, co było i tak dalej, i tak, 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 tak. No i używałem tam pewnych słów i nie tyle co może obrazków, tylko moje dwie wypowiedzi były bardzo, bardzo sprzeczne z prawem w Anglii, o którym nawet nie wiedziałem, że YouTube'owcy muszą się tak mocno restrykcyjnie trzymać pewnych zasad. No ale dobra, wróćmy do tematu. Sytuacja wyglądała w ten sposób, że było nas około, tam jest 400 ramp jakiś, coś takiego. Dodatkowo są jeszcze dodatkowe traile, nie wszystkie rampy były pełne i tak dalej, ale pod niektóre rampy podjechały właśnie ciężarówki albo gdzieś tam obok stały. Chodzi o to, że niektórzy brali przerwę i pracowali w tym czasie. No ale powiecie sobie, a jak mi to ktoś udowodni? No, udowodni. I teraz się zaczyna najciekawsze. Ja akurat byłem jeden z tych najdalszych, nie? Ale ja mówię, ja tam stałem około 2 godzin. Normalnie pierwsze 15 minut miałem na młotkach. Tak jest według zaleceń. 15 minut, odbębniłem swoje, sprawdziłem checking, wszystko i tak dalej. I wiecie co? Udowodnili mi, że robiłem to tylko 12 minut. I taka była prawda. Dlatego, że ja sprawdziłem cały zestaw i tak dalej. Dlatego, że w dzisiejszych czasach, jak wiecie, kamery są mega fajne.
Można powiedzieć, że kamery to już bardziej jak teleskopy działają, jeśli mógłbym się tak wyrazić. No i oni jedną z takich zabawek mają. Po prostu nasze depo, gdzieś tam sobie stanęli na jakimś wzgórzu, nie wiem, o ile było to oddalone, na moje oko około 700 metrów. Uwierzcie mi, że nagrania są tak mega czyste, że ja byłem w szoku. Szczerze mówiąc, na przykład to jest duży napis na koszulce, ale jakbyś miał taki, równie dobrze mogliby go przeczytać. Naprawdę, uwierzcie mi, technologia dzisiaj jest masakrycznie dobra, szczególnie rządowa. Pewnie prywatne osoby niekiedy nie mają dostępu albo nie będą miały dostępu jeszcze wiele, wiele, wiele lat do takich po prostu poziomów, ale naprawdę były nagrania idealne. Trwało to takie investigation, czyli takie dochodzenie angielskie dosyć długo, bo to w sumie 2 miesiące, bo nas było bardzo dużo kierowców i każdego z osobna rozliczali. Ja nagrałem dosyć szybko film i zaraz dostałem po łapach. Ja nagrałem to na YouTubie, jeszcze dobrze otagowałem, tagi gdzieś tam trafiły do jakiegoś tam kontrolera i od razu mnie bana mi walnęli, nie? Nie tyle bana, co mi zamknęli kanał, co nie mogłem po prostu dodawać nowych filmów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No już w sumie 6 tygodni praktycznie. Bo te filmy, które jeszcze dodałem, to tam jeszcze mogłem coś tam opublikować, a później już nie mogłem dodawać. I teraz tak, posypało się tysiące funtów, jak nie dziesiątki tysięcy funtów, naprawdę. Było na jardzie, jeśli dobrze pamiętam z papierków, bo teraz jest wszystko oficjalnie, mogę powiedzieć, około 260 kierowców i 19 kierowców tylko nie dostało mandatu. Ja się załapałem na tą 19. Dlaczego? Dlatego, że mówię, skrócenie czasu tak jakby na tych młotkach, tego sprawdzania 15 minut zestawu, nie ma z tego tytułu żadnej sankcji. Powinno się robić 15 minut, a ja zrobiłem to w 12, aczkolwiek oni pokazali mi dokładnie nagranie. Oczywiście każdy z tych kierowców może sobie wystąpić o nagranie, jeśli któryś kierowca mnie ogląda, a już miałem kontakt z kilkoma, mogę pokazać, jak po prostu to wszystko wygląda. Wypełnia się specjalny po prostu formularz z mojego depo można wziąć, czy z tego depo, w którym tam byliśmy, i wysyła się to DVLA, i oni wtedy udostępniają specjalny link, który jest ważny przez 24 godziny. Tego filmu się nie da kliknąć, nie da się skopiować, nie da się go absolutnie obejrzeć, także jeśli chcecie zobaczyć sobie, gdzie popełnialiście błąd i tak dalej. Nie wszystkie filmy udowadniają wam winę, dlatego oni też każdego jednego, no, kierowcę szczytali kartę tacho, szczytali też wszystko po kolei i tak dalej. Dużo kierowców robiło ogromny błąd, ale o tych błędach to będą następne odcinki.
Do czego Wam zmierzam? Jak wjeżdżasz na depo, kiedy bierzesz przerwę, to jest przerwa dla Ciebie. I tylko i wyłącznie wtedy możesz to wziąć przerwę, czyli nie wykonujesz żadnej pracy, a najlepiej, żebyś jeszcze siedział na miejscu pasażera. A jak już siedzisz na miejscu kierowcy, to wywal nogi na kierownicę. No tak usłyszałem od gościa, tak Wam powtarzam. Powiem Wam, jest to zdrowe podejście, bo jak można inaczej udowodnić, że nie miałeś zamiaru jechać. To jest tak jak na przykład złapać kierowcę po pijaku. A zresztą mówię, że nie. Nagram inny odcinek o tym, bo mam akurat znajomego, który został złapany pod wpływem i był też kierowcą HGV i jakie się z tym wiążą konsekwencje, ale to może później. Dlatego wrócę Wam jeszcze do tematu. Sytuacja wyglądała w ten sposób, że po prostu zrobili nalocik na ten, wszyscy mieli tam odejść od samochodów i tak dalej. Niestety większość ludzi nie zrobiło tego, nawet z głupiej takiej rzeczy, że ktoś chciał szybko przełączyć, tam w tacho wciska coś tam, nie. Nie da rady. Oni to już mieli nagrane z daleka. Mało tego, nie wiem, czy tam nie było czasem dwóch tych kamer z dwóch różnych miejsc, bo jak, nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, w ten sposób jest, nie wiem, czy mnie dobrze widać, o, w ten sposób jest po prostu rampy, czyli tutaj są i tutaj są, a tutaj są te, które tam po prostu tam taki warehouse, którego się nie da w żaden sposób, bo jest od strony takich pól, nie wiem, no tam jest dużo takich zabudowań, elektronika, elektryka, przewody i tak dalej, chyba tam by to nie działało, chociaż nie wiem, może mieli 4, nie mam pojęcia. W każdym razie ja mam takie, siebie widziałem, no i tam jest czas, wszystko i tam wyliczone jest 12 minut, 13 sekund, Więcław robił to, to, to i to i to, nie? Ja sobie chodziłem w koło zestawu, gdzieś tam kopałem w oponki, wiecie, tak jak to każdy u nas robi, nie? Coś tam sprawdzałem, ja jeszcze miałem zestaw po prostu hydrauliczny, więc pewnych rzeczy, no dawaj ten fokus, pewnych rzeczy po prostu nie mogłem tam przeskoczyć, musiałem to sprawdzić dla własnego dobra, nie? Żarówki i tak dalej. W sumie sprawdziłem to w 5-6 minut, ale miałem akurat defekt żarówki, to była żarówka bardzo błaha, bo to była obrysówka, na dodatek to była LEDa. W mojej ciężarówce jest tak, że po prostu wykręciłem dwie śrubki, wkładam drugą tak jakby i to już taki zatrzas jest tam, taki bardzo prosta wymiana, nie trzeba nic lutować, ani kombinować, czy coś w tym stylu i było ok. I teraz sytuacja wygląda w ten sposób nieco głębiej. Ja nie dostałem żadnej kary, ale niektórzy dostali nawet po 1700 funtów kary. Z czego się to bierze? Z tego się to bierze, że po pierwsze podczas przerwy pracowali, nawet Niektórzy robili coś w tym stylu, że wyciągali kartę i sobie podmieniali tam naczepy i dopiero wracali, niby, że to była ich przerwa, bo coś tam. Różne później opisy się starali po prostu wpisywać na tych tacho. Niektórzy mieli wpisane, niektórzy nie. Oczywiście byliśmy obserwowani od ponad 6 godzin. Ja się załapałem na pełne 2 godziny. No i co? Jaki jest morał z tego? Słuchajcie, wierzcie lub nie, jest mnóstwo filmów na YouTubie. Zobaczcie, jakie są konsekwencje, ile można dostać i tak dalej, i tak dalej. Jak już wiecie, a może nie wiecie, to też nagram o tym filmik. Dlaczego kierowca HGV płaci dużo większe ubezpieczenie nawet na głupi samochód, zwykły, osobowy, którym sobie tam porusza się, wiem, dom, praca, czy tam, nie wiem, różne inne rzeczy załatwia. Naprawdę. Były kwoty od 35 funtów, niektórzy dostali za małe wykroczenia. Dodatkowo jeszcze, jak już sprawdzali wszystkich, to gdzieś tam się coś znalazło w przeszłości, bo jak wiecie, na tacho się zapisuje aż 12 miesięcy waszych niedoskonałości. Chyba najwięcej było mandatów z tego tytułu, że ludzie właśnie mieli przerwę podczas rozładunku czy też ładunku. Przepraszam, telefon. Dobra, ale mimo wszystko dziękuję ślicznie za oglądanie. Naprawdę, dzięki wielkie, muszę odebrać, przepraszam Was. Subskrybujcie kanał, łapki w górę, komentarz, co o tym myślicie i czy warto brać faktycznie przerwę. A może macie inne przykłady, kiedy przerwę można brać w bardziej niedozwolonym miejscu, aniżeli depo rozładowcze lub przeładowcze. Trzymajcie się, hej!